Witajcie! W dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać Euro Truck Simulator 2 multiplayer, a szczególnie fajną rzecz, bo w Euro Truck Simulator 2 multiplayer mamy samochody osobowe. O, mamy takie dostawczaki, dodali w aktualizacji chyba, ale ja mam od poziomu 12 dopiero dostępne. Także tym se nie pojeździmy.
A idź pan, kurde.
Tu mamy takie. Tu mamy takiego sobie kupimy. Dobra. O, patrzcie, to jest podróba Skody. O, tylko po angielsku. Ale tak to jest podróba Skody, kurde. Jedziemy do warsztatu zmienić na polskie. Silnik w dieslu, dźwięki dosyć fajne. Z dwójki sobie można elegancko ruszać. Pozdrawiam na CB Radio. Tu jest CB Radio w tej grze i można se gadać. Kurde! Ja pierdzielę.
Oszalał! A idź pan, kurde.
Co ten gościu odpierdziela? Tamten się zaraz we mnie wpierdzieli.
Oszalał!
Czekajcie, co oni robią? Tu się naprawdę, kurde, potrafią bardzo dziwne rzeczy dziać w tym, kurde, multiplayer. Co oni robią? Czekajcie, żeby się w nich nie wpierdzielić. O, wyrzuciło mnie z serwera. Ale czemu? You have from reason too high. Ale czemu mnie znowu z serwera wyrzuciło?
A idź pan, kurde.
Ja pierdzielę. Nie mam pojęcia. Hamulce to tu są okropne. Masakryczne. Prawie nie ma w ogóle. Tu też jest spoko opcja, możemy sobie wziąć malowanie pilota.
O, widziałeś?
Możemy sobie wszystko, kurde, podostosowywać. Kolory auta, nie auta. Napisów, nie napisów. Wszystkiego, powiem wam. O, możemy sobie zostać takim pilotem i na przykład możemy sobie grać z kolegą na multiplayer. Albo z Albo z kolegami dwoma na przykład i wtedy se wozić, powiem wam, znaczy my se jechać jako pilot naszych kurde kolegów, a oni targać ładunki ciężarówkami, a my se jechać jako taki pilot, jako taki kurde kierowca cały.
O, widziałeś?
Że ich pilotuje po prostu. Czekajcie, muszę zrestartować grę, bo mnie wypierdzieliło z serwera, nie wiem czemu. Ale za co, że świateł nie włączyłem, czy co? Nie mam pojęcia. Czekajcie, zaraz będziecie mieć obraz z gry. Tylko zrestartuję na szybko tą całą aplikację Truckers MP. Tego całego multiplayera. O dobra, już macie. Widzę tu na podglądzie, na monitorze od podglądu. Pod X-em mamy CB Radio i nie potrzebujemy, żeby się komunikować z graczami, z kolegami czy z kimś. Żadnych Skype'ów, Whatsappów, Messengerów, ani nic, tylko normalnie w grze tu mamy. Widzicie CB Radio? Czekajcie. O tutaj w tym miejscu mamy CB Radio. Czekajcie, wy to widzicie? Widzicie. Tutaj mamy CB Radio. Jak naciśniemy X, witam, witam na CB Radio. Pozdrawiam, jak ktoś mnie słyszy. Zobaczymy, czy ktoś odpowie. Niekiedy jest, że odpowiadają, a niekiedy nie. Czekajcie, światła za pamięci. O, tu są goście, te kropki widzicie? Czekajcie, podjedziemy tu na szybko. Te kropki to są ludzie normalnie, to nie gra komputer, tylko to grają ludzie normalnie. O kurde, widzicie?
Ale
<laughs> Dobra, spokojnie, ja już uciekam. <laughs> Ja pierdzielę. Dwójeczka. Kurde, chciałem tylko podjechać, wam pokazać, a on się we mnie wpierdzielił.
Oszalałem!
Kurde, spierdzielać trzeba. On nas zacznie gonić, kurde. Ja pierdzielę. Redukcja i go.
No i możemy se tak jeździć na taki ktyk. Pozdrawiam na CB Radio, jak ktoś mnie słyszy. Nie wiem, raz działa to CB Radio, raz chyba nie. O, no i znowu mnie z serwera wyrzuciło, no ja pierdzielę.
A idź pan kurde.
Także wam tego, kurde, nie pokażę, ale tak se możemy, kurde. Mam kolegę też z Eurotruckiem, który se Eurotrucka kupił. Ale jemu się tak w to chce grać średnio. Też chcę z nim właśnie pograć na tym multi, no ale jemu się tak średnio chce grać, no i kurde.
A idź pan kurde. A idź pan kurde.
Tyle z tego jest. Prędkość maksymalną tymi osobówkami jest strasznie ciężko osiągnąć. 150, 160 jechałem najszybciej. A on może jechać niby 200, na liczniku jest. Jeszcze mi się nie udało jechać maksymalną prędkością. Także nie wiem. Musiałaby być bardzo duża góra, żeby się szło rozpędzić. A tu takich gór to nie ma. O kurde, ślisko tam. Podrzuciło mi tył cały. Biegi bez sprzęgła tak samo wchodzą. W jednych autach wchodzą ze zgrzytem, a w drugich bez. Teraz bez sprzęgła. O kurde. Zmieniłem. Poodkrywamy sobie trochę mapy, to co mamy niepoodkrywane. Trochę można zawsze pojeździć i pozwiedzać. Te drogi takie, te siwe, szare, to mamy niepoodkrywane. Ale takie auta fajne, żeby nimi nie można wykonywać transportów żadnych. Ale czemu mnie z tego serwera, kurde, wyrzuca?
A idź pan kurde.
Kurde, za mało gazu. Tu mamy firmę transportową, ale to stąd to jedziemy. Bo tym autem tu i tak nic nie zrobimy.
A idź pan kurde.
Napiszcie, czy byście chcieli odcinki z multiplayera do Eurotrucka.
Na jedynce, dwójce to auto ma kopa, ale już potem na tych wyższych biegach to nie bardzo. O, czwórka, no i go zdusiło, nim on się rozpędzi, to ja pierdzielę.
A idź pan kurde.
Ale nie no, 130 się jedzie, kurde.
A idź pan kurde.
To dobre na autostrady, nawet na autostradzie nie idzie niekiedy, kurde, się wyrobić, ale po takich drogach tu jeszcze, widzicie, nie byłem bez siwy ten. Ale serpentyny! O chłopie! Dawaj pan, wyjedziesz pan. O kurde. Hamuj pan!
A idź pan kurde.
O ja pierdzielę.
O, widziałeś?
No to nic, to będzie na tyle w tym odcinku. Jak się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Wtedy będę wiedział, czy nagrywać więcej. A póki co, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!